Właścicielem spornego terenu cmentarza jest Legnica, w sumie to ponad 62 hektary. Problem jednak w tym, że nieruchomość należąca do legnickiego samorządu leży w granicach administracyjnych Miłkowic i Krotoszyc. Negocjacje w sprawie przekazania terenu trwały ponad pół roku i zakończyły się fiaskiem. Decyzja rządu, aby terenu nie przekazywać Legnicy, była więc tylko formalnością.
I uważam, że po prostu to jest bardzo dobre posunięcie i po prostu tak powinno być, ponieważ ja uważam, że takie negocjacje, które my prowadziliśmy, proponowaliśmy kilka różnych wariantów dotyczących zamiany gruntów z panem prezydentem Krzakowskim, on na to nie wyrażał zgodę.
Tak więc samorządowcy z podlegnickich gmin czuli, że chce się ich oskubać, nie składając w zamian żadnej konkretnej oferty. Wójt Miłkowic na rozmowy w dalszym ciągu jest jednak otwarty.
Czego zabrakło? No może woli zrozumienia naszej sytuacji, nas jako samorządu, naszych mieszkańców, że nie chodzi, czy to jest 20 hektarów, czy 200 hektarów, czy 2 hektary. Chodzi po prostu o to, żeby w drodze porozumienia załatwić takie sprawy. Jak widać, jeśli nie ma porozumienia, no to rząd nie rozstrzyga takich kwestii, pozostaje je, zmiany terytorialne pozostają nierozstrzygnięte.
Co to oznacza? Prawdopodobnie tyle, że Legnica będzie musiała płacić podatek od nieruchomości w Krotoszycach i Miłkowicach.
Już wiadomo, jaką kwotę będziecie naliczać podatku?
Nie zajmowałem się tą sprawą, to w tej kwestii nie jest najważniejsza sprawa. Tu nam nie chodzi absolutnie o pieniądze.
Próbowaliśmy na ten temat porozmawiać z prezydentem Legnicy i spytać, co w tak niekorzystnej sytuacji zamierza zrobić oraz kto odpowiada za porażkę negocjacyjną. Żadnego komentarza w tej sprawie nie będzie, usłyszeliśmy.